Rozmowa poranka.
Ostatnie dni kampanii wyborczej do Parlamentu Europejskiego, a w studiu dziś Katarzyna Stachowicz, posłanka Koalicji Obywatelskiej, kandydatka do Parlamentu Europejskiego ze Śląskiej Listy. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam wszystkich radiosłuchaczy.
No właśnie, gdy tak panią przedstawiam, to <laughs> można by tutaj różnych funkcji użyć, bo jeszcze niedawno byśmy panią przedstawili jako radną sejmiku. Rekordowy wynik przecież w województwie śląskim, no ale potem Wojciech Saługa został marszałkiem, więc pani w Sejmie od niedawna i nie wiadomo, czy długo jeszcze w tym Sejmie.
Historia zatoczyła pewne koło. Ja byłam parlamentarzystką dokładnie 9 lat temu. Wtedy też weszłam w miejsce posła Wojciecha Saługi. Wtedy było troszeczkę trudniej, bo weszłam do Sejmu z 3-miesięcznym synem. Natomiast w październikowych wyborach startowałam do parlamentu. Mój wynik nie był wystarczający, żeby ten mandat uzyskać.
Ale to stabilizacji w życiu pani nie ma za bardzo.
Tak, to nie, panie redaktorze, to nie ja też układałam ten kalendarz wyborczy, który nie jest tylko męczący dla nas kandydatów, ale też przede wszystkim dla społeczeństwa.
No właśnie o to chciałem zapytać, czy to, co się dzieje, bo to nie jest odosobniony przypadek, to wszystkie partie tak działają, to się nie dzieje trochę wbrew wyborcom, czy nie ma takich polityków już, którzy mogliby kandydować tylko w jedno miejsce, a nie kandydować wszędzie, to znaczy w każde możliwe?
Ja powiem tak, te wybory do Parlamentu Europejskiego są wyborami bardzo ważnymi. Wiemy o co walczymy i na co w tej chwili, co jest w tej chwili najważniejsze, że mówimy o bezpieczeństwie. Mamy takie, a nie inne położenie geopolityczne. Mamy wojnę na wschodniej granicy i myślę, że premier Donald Tusk wystawił drużynę najlepszych z najlepszych, to znaczy ludzi, którzy idąc do Parlamentu Europejskiego będą zabiegać o sprawy Polski, będą zabiegać przede wszystkim o to, byśmy się czuli bezpieczni.
O tym właśnie są te wybory, o bezpieczeństwie, to chyba wszystkie strony podkreślają. No ale też można zapytać, co tak naprawdę się zmieni w tym naszym bezpieczeństwie, patrząc tak szeroko. Czy więcej europosłów będzie z tej partii, czy z innej, bo różnice są niewielkie. Sondaże pokazują, że to będą jakieś naprawdę to pojedyncze głosy być może nawet.
My przyzwyczailiśmy się już do tego, że jesteśmy członkami Unii Europejskiej, ale to jak o każdy związek musimy dbać i pielęgnować. Myślę, że te relacje, które są w Unii Europejskiej, te relacje, które zostały też wypracowane przez ostatnie lata przez dwóch głównych parlamentarzystów, ja tutaj powiem o parlamentarzystach Koalicji Obywatelskiej, pana premiera Jerzego Buzka, ale także pana posła Jana Olbrychta, To trzeba kontynuować właśnie taki rodzaj polityki i taką pracę w Parlamencie Europejskim, która pokaże, że my jako kraj, jako Polska jesteśmy naprawdę bardzo ważnym partnerem dla przyszłości Unii Europejskiej.
A wymieniła pani właśnie dwa nazwiska takie, które są dość nietypowe dla polityki dzisiejszej, bo to są panowie, którzy no jednak trochę inaczej chyba rozumieją politykę niż to, jak się dziś ją prowadzi, jak się w ogóle rozmawia o polityce. Nie uważa pani, że ta polaryzacja to już zaszła tak daleko również w tej kampanii, że zaraz społeczeństwo uzna, że tym największym wrogiem to jest ten przedstawiciel innej partii, a nie przeciwnik, ewentualnie jakieś zagrożenie poza granicami kraju?
Osobiście jestem osobą, która potrafi znajdować kompromis i to w różnych dziedzinach życia. Uważam, że w polityce też powinniśmy myśleć w tej chwili o tym, co dla Polaków i dla Polek jest najważniejsze, czyli właśnie o tym bezpieczeństwie. I tutaj nie powinno być żadnych podziałów politycznych. Ta polaryzacja rzeczywiście jest bardzo widoczna. Ja rozmawiając z ludźmi, spacerując i realizując kampanię wyborczą. Zresztą na co dzień bardzo dużo też pracuję społecznie i rozmawiam. Oni bardzo często mówią, mamy już dość tych kłótni, mamy dość już tych sporów. Chcemy, żebyście jednym głosem mówili w sprawach Polski i myślę, że właśnie w Unii Europejskiej, w Parlamencie Europejskim takim jednym głosem powinniśmy mówić, ale zawsze do tego trzeba dwóch stron.
No bo może ludzie po prostu w to nie wierzą, że to jest możliwe, to o czym pani mówi, ta frekwencja prawdopodobnie nie przekroczy 50%. Pytanie, czy ona w ogóle przekroczy 45%.
Panie redaktorze, w wyborach samorządowych też mieliśmy bardzo niską frekwencję. Pewnie spowodowane było to tym, że dość młode pokolenie jednak do tych wyborów samorządowych nie poszło tak, jak do wyborów 15 października. Myślę, że te wybory samorządowe, te bliższe nam, mieszkańcom, one dotyczą wyboru radnych, prezydentów, czyli tych osób, które stanowią o tym, co jest wokół nas. Natomiast myślę, że młode pokolenie, zresztą mam córkę, która ma 18 lat i w tym roku pierwszy raz miała taką możliwość w wyborach samorządowych wziąć udział w wyborach i dla niej to było naprawdę wielkie przeżycie.
Wybory samorządowe to są te typu bliższa ciału koszula, to jest fakt.
Tak, ale młode pokolenie mówi o tym, dla młodego pokolenia ważne są sprawy wolnościowe, wolność słowa, demokracja.
Ale jasne, ale może ta opowieść, że te wybory europejskie, które za moment są takie przełomowe, to po prostu się nie przyjmuje, bo gdyby się przyjęła, to zainteresowanie byłoby naprawdę duże.
Ja myślę, że w poprzednie wybory do Parlamentu Europejskiego były wyborami radosnymi. Mówiliśmy wtedy bardzo dużo o tych wartościach, które niesie Unia, ale także korzyściach, dzięki którym Polska się rozwinęła. Przecież powiedzmy tutaj o samym województwie śląskim. Ponad 40 miliardów złotych ze środków unijnych dla 13 tysięcy projektów w województwie śląskim.
Oczywiście, tego też nikt nie przekreśla, natomiast no, w tym momencie mówi się o zupełnie czymś innym Sprawach ważniejszych, można by powiedzieć nawet o naszym bezpieczeństwie, a mimo to, i dlatego pytam o to po raz kolejny, co robimy nie tak, że to zainteresowanie nie jest tak duże, jakby mogło być?
Oczywiście, że tak. Ja myślę, że to właśnie ten kalendarz wyborczy jest przede wszystkim tu winny temu, że ludzie są zmęczeni jakby ciągłymi wyborami. Pytają się, jakie to mamy w tej chwili wybory. I to przyzwyczajenie, że wszystko to, co Unia nam przyniosła, jest nam, że przyzwyczailiśmy się do tego wszystkiego, co mamy. Natomiast my ciągle musimy przekonywać. Proszę, chodźcie na wybory, zagłosujcie, skorzystajcie z prawa demokracji, wybierzcie tych, których chcecie, ale idźcie na te wybory. I z takim apelem też dzisiaj tutaj właśnie w Radiu eM zwracam się do wszystkich mieszkańców województwa śląskiego, żeby poszli na wybory.
To jeszcze pani specjalizacja, o to chciałem tutaj do tego nawiązać, bo pani specjalizacją jest tematyka zdrowotna, profilaktyczna, o tym już wspominaliśmy kiedyś na antenie Radia eM. Czy dla tej działalności nie jest lepszym miejscem Sejm Polski niż Europarlament?
Ja myślę, że każde miejsce jest dobre, by mówić o zdrowiu. Czy to jest województwo śląskie, czy to jest region, czy to jest parlament polski, czy to jest parlament europejski. Ja przez ostatnie lata miałam tę przyjemność współpracy z panem posłem Janem Olbrychtem, gdzie wspólnie współpracowaliśmy ze specjalnie powołaną Komisją Europejską do spraw walki z rakiem. Prowadzę fundację onkologiczną, fundację mojego imienia Pokonaj Raka, gdzie na co dzień wspieram, edukuję, mówię, jak ważna jest profilaktyka. Ale my też musimy dążyć do tego, by były standardy leczenia, standardy europejskie także w Polsce. Dlatego powstała ta komisja, dlatego ma być odpowiedni budżet i na pewno tymi sprawami w Parlamencie Europejskim będę chciała się zajmować.
Ale może wśród tych 52 tysięcy ludzi, którzy na panią zagłosowali przed momentem, znowu do tego nawiązuję, no ale to jest taka liczba dość pokaźna jednak w skali kraju. No to pewnie było sporo osób, które głosowały dlatego, żeby pani się tym zajęła tutaj, w tym miejscu, w Sejmie
Proszę mi wierzyć, naprawdę bardzo długi okres czasu rozważałam to, czy przyjąć mandat poselski.
czy w województwie.
Natomiast biorąc pod uwagę, że wszystkie kwestie związane z naszym zdrowiem, czy to są ustawy dotyczące zdrowia, one wszystkie mają miejsce w parlamencie. Dlatego pomyślałam sobie, że będę miała jakby większą możliwość realizacji projektów dla społeczeństwa, dla moich wyborców, jeżeli będę w parlamencie polskim i taką decyzję podjęłam.
To jaka frekwencja będzie?
Ja myślę, że ponad 40%, 45, 40, no 43, 45, na to liczę.
No, młodzież by powiedziała, że bez szału.
<laughs> Tak, pewnie tak, ale ja też naprawdę rozmawiając z młodzieżą, bo z młodzieżą się spotykam, warto ich słuchać. Naprawdę warto też słuchać młodych ludzi. Proszę ich o to, żeby poszli, żeby całą piersią korzystali z tego członkostwa w Unii Europejskiej, bo ona naprawdę daje duże możliwości.
Katarzyna Stachowicz, kandydatka Koalicji Obywatelskiej do Parlamentu Europejskiego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Radio eM 107,6 FM.